Wspólna praca to sukces. Spółdzielczość w gminie Strzałkowo. W centralnej części Wielkopolski przy autostradzie A dwa i trasie kolejowej Warszawa-Berlin leży gmina wiejska Strzałkowo. To tu na sto czterdziestu dwóch kilometrach kwadratowych powierzchni mieszka ponad dziesięć tysięcy osób. Gospodarka gminy opiera się głównie na rolnictwie. W sumie działalność gospodarczą prowadzi tu prawie sześćset podmiotów. Samorząd zabiega o inwestorów, przygotowując dla nich tereny oznaczone w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego. W dwa tysiące jedenastym roku do gminy został doprowadzony gaz ziemny. Gmina Strzałkowo skutecznie aplikuje o środki unijne. W roku dwa tysiące trzynastym dobiegła końca budowa kanalizacji sanitarnej w samym Strzałkowie. Miejscowość jest obecnie skanalizowana w dziewięćdziesięciu siedmiu procentach. Na inwestycję, która kosztowała osiemnaście milionów złotych, samorząd pozyskał dwanaście milionów ze środków zewnętrznych, Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego oraz z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. To rekord w historii gminy. Gmina Strzałkowo posiada znakomitą bazę oświatową, bardzo dobrze rozwiniętą infrastrukturę drogową oraz biologiczną oczyszczalnię ścieków. Najważniejsze inwestycje ostatnich lat to modernizacja stacji uzdatniania wody w Strzałkowie oraz budowa kotłowni gazowych. Powstały też nowy budynek gimnazjum, hala sportowo-widowiskowa, boisko Orlik dwa tysiące dwanaście, kompleks sportowy z kortami i siłownią zewnętrzną, hala sportowa przy szkole w Wólce oraz ścieżki rowerowe do Słupcy i Wólki. Odwiedzając gminę Strzałkowo, warto zobaczyć zabytkowe drewniane kościoły w Graboszewie i Ostrowie Kościelnym oraz zespoły pałacowe i dworskie w Paruszewie, Unii i Radłowie. Na rowerzystów czeka dziewięćdziesiąt kilometrów oznakowanych szlaków rowerowych biegnących wzdłuż najciekawszych miejsc gminy. Strzałkowo jest dwukrotnym laureatem ogólnopolskiego konkursu Gmina Fair Play, certyfikowana lokalizacja inwestycji. W plebiscycie Eurogmina samorząd został wyróżniony statuetką Lider pozyskiwania środków unijnych oraz certyfikatem potwierdzającym spełnienie wymagań najlepszych gmin Unii Europejskiej. Działania proekologiczne związane z budową kanalizacji sanitarnej oraz kotłowni gazowych w obiektach komunalnych zostały nagrodzone tytułem H I T dwa tysiące trzynaście. Mocną stroną gminy Strzałkowo są spółdzielnie. Od mieszkaniowych poprzez Gminną Spółdzielnię Samopomoc Chłopska, Spółdzielnię Mleczarską Udziałowców w Strzałkowie, Ludowy Bank Spółdzielczy w Strzałkowie i Spółdzielnię Obsługi Rolnictwa Farmer.
Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska. Tradycje spółdzielczości rolniczej w Strzałkowie sięgają tysiąc dziewięćset piątego roku, kiedy powstała Spółdzielnia Rolniczo-Handlowa Rolnik. W latach czterdziestych dwudziestego wieku Rolnik, Samopomoc Chłopska i Spółdzielnia Spożywców zostały połączone. Dzisiejsza Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska jest kontynuatorką dawnych tradycji. Od lat należy do grona najlepszych w Wielkopolsce. Prowadzi działalność produkcyjną, usługową i handlową. Posiada wytwórnię pasz treściwych. Jej roczna produkcja to trzy tysiące sześćset ton mieszanek dla różnych odbiorców. Spółdzielcza piekarnia wypieka rocznie trzysta pięćdziesiąt ton pieczywa i siedemdziesiąt pięć ton ciasta według tradycyjnych receptur. Sernik śmietankowy uzyskał w dwa tysiące dziesiątym roku tytuł Polski Producent Żywności przyznany przez Stowarzyszenie imienia Eugeniusza Kwiatkowskiego. W ramach działalności handlowej prowadzona jest sprzedaż spożywczo-przemysłowa oraz skup zbóż. W dwa tysiące jedenastym roku wybudowany został Dom Chleba. Inwestycja kosztowała sześćset tysięcy złotych. Aktualnie pracuje tu sześćdziesiąt pięć osób, a całą spółdzielnię tworzy stu członków. Jednym z prezesów G S Strzałkowo był obecny marszałek Sejmu R P Eugeniusz Grzeszczak. Spółdzielnia Mleczarska Udziałowców w Strzałkowie to jedyne w powiecie słupeckim przedsiębiorstwo zajmujące się przetwórstwem mleka. Jest spadkobiercą ponad stuletnich tradycji w zakresie przemysłowego przerobu mleka. Jej początki sięgają tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Swoją działalność rozpoczęła jednak dopiero po drugiej wojnie światowej. W ciągu kilkudziesięciu lat zakład zmieniał się, rozwijał i poszerzał asortyment. Początek dwudziestego pierwszego wieku to czas gruntownej modernizacji mleczarni w Strzałkowie. Powstał nowoczesny obiekt przemysłowy spełniający wszelkie wymogi sanitarno-weterynaryjne, w którym wdrożony został system bezpieczeństwa zdrowotnego żywności H C C P. Spółdzielnia Mleczarska Udziałowców w Strzałkowie produkuje twarogi, mleko spożywcze, śmietany, napoje fermentowane i masło. Tylko w dwa tysiące trzynastym roku skupiła w tym celu prawie osiemnaście milionów litrów mleka od dwustu sześćdziesięciu dostawców. Rok dwa tysiące trzynasty był rekordowym. Powstało aż tysiąc czterysta dziesięć ton sera twarogowego. W tym czasie przychody ze sprzedaży ogółem przekroczyły trzydzieści pięć milionów złotych. Szczególnym uznaniem konsumentów cieszą się twaróg śmietankowy i półtłusty oraz masło. Za wysoką jakość i walory smakowe swoich produktów spółdzielnia otrzymała ponad sześćdziesiąt nagród i wyróżnień. Najważniejszym jest nadane w dwa tysiące trzynastym roku przez kapitułę działającą pod patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej godło promocyjne Teraz Polska za masło ze Strzałkowa.
Ludowy Bank Spółdzielczy w Strzałkowie powstał w tysiąc dziewięćsetnym roku w celu zaspokojenia potrzeb i oczekiwań miejscowej ludności. Jedyną przerwę w działalności miał w okresie okupacji. Dumą banku jest wyłącznie polski kapitał. Misją? Działania dedykowane do wszystkich grup społecznych i zawodowych, niezależnie od profesji czy wieku. L B S w Strzałkowie świadczy obsługę dwunastu jednostkom samorządu terytorialnego. Obsługuje ponad trzydzieści tysięcy klientów, oferując im szeroką gamę produktów i nowoczesnych usług bankowych. Ludowy Bank Spółdzielczy stara się wypełnić nisze i białe plamy w miejscach, gdzie nie sięgają oferty banków komercyjnych. Jest jednym z nielicznych banków, który w bardzo szerokim zakresie wspiera rolnictwo nisko oprocentowanymi kredytami. Bazując na dużym zaufaniu depozytariuszy, L B S w Strzałkowie jest w stanie zaspokoić niemal największe potrzeby kredytowe. Klienci banku obsługiwani są przez ponad stu pracowników w trzynastu placówkach. W latach dziewięćdziesiątych zarząd zapobiegł upadłości ośmiu banków spółdzielczych. Na tych fundamentach zbudowany został dobrze funkcjonujący i jeden z większych banków spółdzielczych w kraju. Dobra kondycja banku pozwala wspierać działalność społeczno-wychowawczą i kulturalno-oświatową. Rocznie na ten cel przeznaczanych jest ponad siedemdziesiąt tysięcy złotych. Spółdzielnia Obsługi Rolnictwa Farmer na początku dwa tysiące czternastego roku obchodziła czterdziestolecie funkcjonowania. Powstała po to, by świadczyć usługi w zakresie mechanizacji prac rolnych i chemizacji prac w rolnictwie oraz produkcji i hodowli rolnej. Początek lat dziewięćdziesiątych to przekształcenia. Uchwalono nowy statut, który pozwalał na przyjmowanie osób fizycznych na członków spółdzielni. Zmianie uległa również nazwa. Spółdzielnię Kółek Rolniczych zastąpiono Spółdzielnią Obsługi Rolnictwa Farmer. Obecnie należy do niej dwadzieścia jeden kółek rolniczych oraz czterysta pięćdziesiąt osiem osób fizycznych. Po latach zmienił się zakres działalności spółdzielni. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku została otwarta stacja kontroli pojazdów, gdzie przeprowadzane są przeglądy samochodów i ciągników. Ponadto Farmer rozszerzył działalność handlową na gminy Słupca i Kazimierz Biskupi. Aktualnie dziewięćdziesiąt procent obrotu spółdzielni stanowi handel opałem. Prowadzi też usługi rolnicze i transport. Połączenie sił to początek. Pozostanie razem to postęp. Wspólna praca to sukces. Henry Ford.